Hejka!
Hej! Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o naszych wrażeniach z pobytu na kempingu Górska Sadyba w miejscowości Gniewoszów. Także zapraszam na krótką pogadankę o tym, jak nam na tym kempingu było. Byliśmy tam cztery noce, czyli byliśmy tak naprawdę czwartek przyjechaliśmy wieczorem, piątek, sobota, niedziela i dzisiaj poniedziałek pół dnia. Także już mamy jakiś tam pogląd na, na to miejsce. Ogólnie może najpierw zacznę od takich trochę wad tego kempingu, bo powiem tak, to jest super miejsce, więc śmiało możecie się tam wybierać. Jeśli chodzi o takie małe wady, które, e, no, które dla nas może, może o tak, które dla nas są wadami, to to, że nie ma tam w ogóle drzew, także no po prostu jak są upały, a my akurat mieliśmy upały, no to tam jest po prostu patelnia. Natomiast nam to nie przeszkadzało, bo mamy, bo mieliśmy przyczepę, która jest dość dobrze izolowana, mieliśmy markizę, także to nam nie przeszkadzało. Natomiast gdyby mieć sam namiot bez żadnego tam daszka, no to nie ma ani trochę cienia, żeby się skryć. Natomiast jest też jakby taka wyznaczona strefa wypoczynku w cieniu tym kempingu. Tam są hamaki powieszone, jakieś tam chyba jakiś stoliczek. Także no po prostu jeśli nie zależy Wam, żeby siedzieć przy namiocie, to jest tam gdzie się schronić.
Tam też jest taki zraszacz wodny, co nie? To można się ochłodzić.
Tak. Także to nie jest tak, że tam nie ma absolutnie gdzie się udać. Natomiast jakbyście chcieli posiedzieć sobie po prostu przy namiocie, no to trzeba się liczyć z tym, no tak jak po prostu na miejscu, gdzie nie ma żadnych drzew, żadnego cienia, no to może być gorąco. Także no światło, w sensie słońce też rano świeci bezpośrednio w namiot, także może tam budzić, może być gorąco. Więc to chyba moim zdaniem taka największa wada, że po prostu nie ma tam żadnego drzewka. Ale dzięki temu mamy piękną łąkę, piękne krajobrazy, nic nam nie przesłania. Także no co kto woli. Ogólnie tam ponoć jest jeszcze gdzieś tam miejsce na dole tego kempingu, żeby się rozbić bardziej w cieniu namiotem. Natomiast to już nie jest ogrodzone, tam mogą przychodzić jakieś dzikie zwierzęta, więc tak jak właściciele powiedzieli, to jest bardziej dla takich osób, no, które są na to gotowe, które są jakby świadome tego i którym to nie przeszkadza, bo to jest takie bardziej miejsce na dziko. Natomiast ten kemping, to pole jest w pełni ogrodzone, brama jest zamykana na noc, także nie musimy się właśnie obawiać jakiejś dzikiej zwierzyny, no bo to jest jednak miejsce, no tak trochę w dziczy, więc taka zwierzyna ma się prawo pojawiać. Ogólnie na samym polu jest do wynajęcia jakieś jeden czy dwa domki, jeden na pewno na środku i chyba jeden, nie wiem czy jest jeszcze w budowie, czy już jest do wynajęcia, to trzeba zobaczyć na cenniku. Natomiast no, jest taka możliwość, jakby ktoś nie przyjeżdżał stricte na kemping, no to może po prostu coś takiego wynająć. Jest też na dole taki jeden domek z takim tarasem i to jest już naprawdę taka samotnia, także są możliwości. I z takich bardziej jeszcze skomplikowanych rzeczy to jest ten wjazd na kemping, bo on nie jest jakoś super oznaczony. Pani mówiła, że jest w trakcie załatwiania po prostu pozwolenia na to, żeby tam był jakiś drogowskaz. No ale to wszystko trwa, więc trzeba po prostu wiedzieć, że z tej drogi głównej, którą się jedzie, jest drogowskaz na Gniewoszów siedem A i tam po prostu trzeba skręcić pod taką górę. No bo o ile samym samochodem można sobie wjechać, spróbować i jak się okaże, że nie, to po prostu zawrócić i zjechać. Tak jak już wiadomo, na kemping z jakimś większym zestawem, kamperem czy coś takiego, no to byłby problem wjeżdżać na darmo, ale jak już się to wie, no to trzeba po prostu na ten Gniewoszów siedem A jechać No i tam na ten kemping się po prostu dojeżdża. Oprócz tych dwóch rzeczy, które wymieniłam, to raczej ciężko doszukiwać się innych wad. No może jeszcze to, że nie ma tam jakiegoś bardzo dużego zaplecza sanitarnego. Chociaż też liczba osób na tym kempingu jest jakby ograniczona. Pani mówi, że na jakąś tam określoną pulę się nastawili, więc raczej nie będą tego przekraczać, żeby było w miarę komfortowo. Natomiast są tam trzy łazienki. Jak my byliśmy, to były otwarte dwie, z czego jedna to jest po prostu toaleta, czyli W C z umywalką. Drugie to jest pełna łazienka, czyli W C, umywalka, kabina prysznicowa. Jest ta trzecia łazienka, która była zamknięta, też pełna, czyli W C, umywalka, kabina prysznicowa i jest prysznic z widokiem na śnieżnik, ten taki zewnętrzny. Jest to bardzo fajna opcja, kiedy jest ciepło, no to można po prostu sobie iść się wykąpać. Woda tam leci gorąca, jest fajny widok ogólnie, fajne ciśnienie też w prysznicu i no, bardzo przyjemna kąpiel, także można z tego śmiało korzystać. No i to jest całe zaplecze sanitarne, także no nie wygląda to tak jak stricte na takich kempingach typu, nie wiem, Camp sześćdziesiąt sześć właśnie, czy też jakieś zagraniczne takie duże kempingi, gdzie po prostu są te sanitariaty, takie osobne pawilony. Tutaj bardziej to wygląda jak w domu. Także czy to wada, no to każdy sobie musi sam ocenić, co po prostu woli. Czy woli takie bardziej taki rodzinny, domowy klimat, czy taką większą prywatność i no osobne po prostu pawilony, sanitariaty, gdzie, gdzie jest dużo tych kabin i nie ma nigdy kolejek i tak dalej.
No tak, ale powiedz też, że te łazienki są naprawdę bardzo czyste i no po prostu na po- trzymają poziom jednak, bo jak są takie łazienki jak na przykład na kempingu w Elganowie, gdzie macie wychodek, a nie e, prawdziwy, można powiedzieć, z krwi i kości, no toaletę czy łazienkę, no to o wiele tutaj można poczuć się jak w domu, tak?
Tak, tutaj tak jak mówię, tutaj jest właśnie taki bardziej domowy klimat, tylko że tych sanitariatów no jest po prostu mało. Zdarzało się czasem, że, że było zajęte, nie był to jakiś wielki problem, żeby zaczekać, natomiast wiecie, no dla niektórych to może być też taka krępująca sytuacja, że no jednak na takich większych kempingach idziesz do tych y, W C czy coś tam zamykasz, nikt nad tobą nie stoi, a tutaj no jest tych łazienek mniej, więc po prostu wygląda to jakby inaczej. Ktoś może no bezpośrednio pod toaletą czekać sobie w kolejce. Także no to tak jak mówię, każdy sobie musi rozważyć, na czym mu zależy. Ogólnie na tym kampingu panuje taka rodzinna atmosfera, więc jak ktoś by chciał po prostu być, nie wiem, bardziej anonimowy, zaszyć się gdzieś tam, nie rozmawiać z nikim, to, to chyba albo do tego lasku, albo może w inne miejsce, bo tutaj raczej panuje taka atmosfera integracji, pani właścicielka zagaduje, pyta, czy tam wszystko okej i tak dalej.
No to do tego lasku. A nawet organizowała ognisko, tylko akurat wtedy ja się gorzej czułem, więc...
Tak. Tomek się gorzej czuł, więc nie poszliśmy, ale było takie wspólne ognisko dla wszystkich gości, takie integrujące. No też pani się z każdym jakby zapoznaje po imieniu. Fajne jest też to, że na przykład jak przyjeżdżacie z dziećmi, to ona od razu pyta, ile mają lat i, i od razu kojarzy, czy,
Opowiedz o tej sytuacji dzisiaj nawet, jaka miała miejsce.
czy na jakiejś parceli jest na przykład dziecko w podobnym wieku i od razu po prostu sama z siebie te dzieci zapoznaje, żeby się mogły ze sobą pobawić, żeby się nie nudziły. Także to jest fajne, że ona jest taką trochę no, animatorką i tych ludzi jakoś też łączy.
Też przy rozbiciu i przy wyborze parceli, no to doradza, czy tam ktoś z dziećmi, no to bliżej innych dzieci, jak my na przykład sami, no to żebyśmy mieli w miarę ciszę, żeby nas tam inne dzieci nie budziły. Także takie bardziej podejście, no mówię, takie rodzinne, więc jak ktoś by chciał być taki anonimowy, no to bardziej Camp sześćdziesiąt sześć, idziesz do recepcji, załatwiasz wszystko na wstępie, opłacasz z góry, siedzisz na swojej parceli, nikt od ciebie za bardzo nikt, nic nie chce, jesteś taki bardziej no-name'owy. Natomiast tutaj, no to, to taka, taka atmosfera w takiej wspólnoty panuje. Więc jest to takie coś trochę innego. I tak jak dzisiaj na przykład przyjechała rodzina z dwojgiem dzieci, no i od razu właśnie ta pani się z nimi zapoznawała, pytała, ile mają lat, no i chłopiec tam powiedział, że ma czternaście, no i przyszła jeszcze dziewczynka, dziewczynka mówi, że ma dwanaście, no i tak od razu się pochwaliła, że dzisiaj ma urodziny. No i ta pani mówi, dzisiaj masz urodziny? To dzisiaj masz za darmo. No i dziewczynka...
No wiecie, nie oczekujcie, że zawsze będziecie mieć rabat, <laughs> że macie urodziny, ale...
<laughs> Tak, ale... Ale akurat wiecie, no tak, no myślę, że pani jakby skoro tak powiedziała, to tego dotrzyma, bo, bo raczej na taką osobę wygląda. Jest też po prostu tam uproszczony bardzo cennik, płaci się tylko za osobę. W naszym przypadku teraz to było pięćdziesiąt złotych. Za dziecko chyba do, nie wiem, do dziesiątego roku życia czy do dwunastego się płaci chyba pięć złotych mniej. Coś, coś koło tego i to jest jedna jedyna opłata, jaką płacicie, chyba że chcecie, tak, i macie prąd ten sześcioamperowy, jeśli chcielibyście mieć mocniejszy prąd, to tam chyba jest dopłata dwadzieścia złotych, ale jeśli macie, no nie wiem, tylko właśnie lodówkę czy jakieś oświetlenie, no to spokojnie możecie na tym sobie działać i
No to to już wstawimy tutaj cennik. I macie już prąd w tym. U nas ogrzewanie podłogowe również dało radę. Nie wiem, ile watów pobiera, ale no, nie, bezpieczników nie wyrzuciło.
tak, więc jeśli ten niższy prąd, to macie tylko opłatę za osobę, bo widziałam, że jak ktoś na grupie tam, bo ja znalazłam na jakiejś grupie na Facebooku w ogóle to miejsce i ktoś jak usłyszał, że za osobę pięćdziesiąt złotych to w ogóle zdzierstwo, a ile jeszcze za kampera, czy za przyczepę, czy za namiot, a tu właśnie chodzi o to, że jest tylko opłata za osobę. Już nieważne co macie, czy macie namiot, czy kampera, czy przyczepę, tak jak my mieliśmy taki zestaw, wiecie jaki, no i zapłaciliśmy sto złotych za dobę i to była po prostu jedyna opłata, więc proste. Nie płaciło się za psa dodatkowo, za przyczepę, za samochód, za kampera, za wszystko, tylko sto złotych zapłaciliśmy i w tym już mieliśmy wszystko, dostęp do łazienek, do prysznicy, do prądu, do kuchni. Jest tam też taka duża altana, która jest no po prostu do użytku wszystkich gości. Tam jest normalna, pełnowymiarowa kuchnia, jest lodówka, są stoły, żeby posiedzieć, jest stół do ping-ponga, są jakieś zajęcia, taki kącik dla dzieci, jakieś gry. Także jeśli przyjeżdżacie tylko namiotem i cały czas leje, no to nie musicie w tym namiocie siedzieć czy leżeć, tylko możecie po prostu sobie normalnie się wyprostować, pochodzić, posiedzieć. Jest też miejsce na ognisko. No, widzę, że się już rozgadałam bardzo mocno, natomiast no, staram się takie dać w miarę szczegółowe informacje, żebyście wiedzieli, na co się piszecie jadąc tam. Ogólnie miejsce jest takie po prostu odizolowane, jest cisza, spokój, więc na pewno można tam wypocząć. Panuje tam trochę taki tryb slow. Wszyscy chyba tam przyjeżdżający w taki tryb wchodzą, bo po prostu tam każdy gość był tak cicho. Nawet dzieci, które miały być szalone i ta mama ostrzegała, że, że są szalone, no to nawet te dzieci były cicho. Także po prostu, no każdy chyba tam wchodzi w taki trochę tryb slow i, no i można na pewno wypocząć. Ogólnie podsumowując mój wywód, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego pobytu i z tego, że tam pojechaliśmy.
Zdecydowanie tak.
Jest to bardzo klimatyczne miejsce z dużą ilością rzeczy robionych ręcznie, taką, takich detali, które wprowadzają taki fajny klimat właśnie takiego trochę handmade'u, taki domowy.
No tak, gdy po prostu na to popatrzycie, to od razu się zori- zorientujecie, że to miejsce jest zrobione od serca, tak? No z duszą jest.
Tak, no po prostu z takim polotem. Nie jest to taki korpo klimat, tylko takie bardziej rodzinne miejsce nastawione na integrację gości, na, na ciszę, na wypoczynek. Także my polecamy pobyt w tym miejscu, jeśli tylko nie przeszkadza Wam no, ten brak drzew, no bo to jakby ciężko obejść, trzeba by się zorientować w tych miejscach, które są bardziej zlokalizowane w lesie. Natomiast po prostu polecam się wyposażyć, no nie wiem, w jakiś daszek, czy w jakąś markizę, jakiś żagiel, no cokolwiek, co po prostu możecie, czy daszek, nie wiem, do namiotu, do przedsionka, coś, co po prostu pozwoli Wam się trochę schronić w cieniu i wtedy już myślę, że bez problemu zawsze można sobie iść do tej altany, czy na te leżaki, tak żeby po prostu przy namiocie mieć chociaż tro, yy, troszkę wytchnienia, no to wyposażyć się w taki daszek. Bo też może ja tak na to uczulam, bo nam się takie tropikalne temperatury trafiły podczas naszego pobytu i było naprawdę mega, mega gorąco. No też pogoda w górach nie zawsze jest taka, więc może by się przyjechali w innym terminie, to w ogóle byście tego nie odczuli i wtedy fajnie, no bo wszystko schnie szybko na słońcu. No ale dobra. Ogólnie, tak jak mówiłam, polecamy. Jest to fajne miejsce, żeby się wyciszyć, także jedźcie śmiało i jak będziecie tam na miejscu, to powiedzcie, że jesteście z polecenia Uli i Tomka z, z dużej niewiadówki, która stała przy samym płocie.
Niewiadówki.
Na pewno pani będzie wiedziała, o co chodzi.
Pod parkingiem.
Staliśmy przy samym parkingu, duża niewiadówka yy, z piaskiem, także <laughs> możecie powiedzieć, bo obiecaliśmy, że będziemy polecać miejsca, bo naprawdę warto wspierać takie, no, takie pomysły, no bo widać, że właściciele po prostu bardzo się starają, żeby atmosfera była serdeczna, żeby każdy gość się czuł tam dobrze.
Naprawdę warto.
Także robią co mogą w miarę możliwości. Także jedźcie Fajne też są miejsc, miejsca po drodze do zwiedzenia, wokół do zwiedzenia, jest tam po prostu co robić. My na pewno tam wrócimy, bo tak jak widzieliście, my na tym kempingu też weszliśmy w taki tryb slow. Zrobiliśmy sobie kilka takich, znaczy kilka, no byliśmy tam cztery czy trzy dni pełne, ale zrobiliśmy sobie takich trochę luźnych dni wypoczynkowych, bo po prostu chcieliśmy też złapać trochę oddechu, a nie cały czas gdzieś latać. A do tego były straszne te upały, więc no to też, też nie sprzyjało jakimś wycieczkom. Także my na pewno tam wrócimy. No raczej nie w tym roku, no bo w tym roku to już pewnie wybierzemy inne kierunki, ale to miejsce wskakuje na naszą listę na pewno, żeby do niego wrócić. Ja w takim razie kończę już ten filmik, do zobaczenia w kolejnym, pa!
Hej!